Cześć, witam wszystkich na kanale Komiksowy Świat. Dzisiaj mam wam do zaprezentowania komiks DC Bohaterowie i Złoczyńcy. Co się stało z krzyżowcem w pelerynie. To jest już tom 5. Ja przeczytałem go dopiero dzisiaj. Jestem świeżo po lekturze tego komiksu. Chciałem od razu podzielić się, jakie są moje odczucia. No i na wstępie już mogę powiedzieć, że bardzo podoba mi się ta opowieść tego komiksu, gdyż wcześniej ja go po prostu nie czytałem, ale po prostu nie tylko dlatego. Więc tak, przód prezentuje się w ten sposób. Tutaj mamy grzbiet i tył. Więc otwierajmy. Tutaj, tak jak w poprzednich tomach, mamy spis treści, wstęp. Tutaj mamy kilka opisów o autorach. No i po czym zaczyna się nam sam komiks. Na pierwszych stronach widzimy, jak różni przeciwnicy Batmana, którzy wcześniej z nimi walczył, przyjeżdżają, gdyż dowiedzieli się o jego śmierci. Tutaj słynna scena, gdzie Batman leży w trumnie, prawda? No i jest tak zwana stypa, gdzie różni złoczyńcy, w tym Joker, Two-Face, Riddler, wielu, wielu innych, a także komisarz Gordon, Alfred i wielu innych <clears throat> przyjeżdża na tą stypę, żeby pożegnać Batmana, prawda? Powiem wam, że fajnie to wszystko jest powiedziane, w taki trochę psychologiczny sposób bym powiedział. Każdy ma swoją własną interpretację jeśli chodzi o śmierć Batmana. Każdy go w inny sposób widzi, jak to się stało, że Batman zmarł. Nie chcę zdradzać tutaj fabuły, końca tego komiksu, gdyż jest bardzo ciekawe, ciekawie opowiedziane to. Ta ilustracja mi się bardzo podoba. Wariant okładki do Batmana. Alfred. Jak portret to wygląda. Nawet Superman tutaj występuje, są tak jakby wspomnienia o nim, prawda, że każdy ma swoją własną interpretację tego na temat, jak on zmarł. Bardzo ładne ilustracje także. To się stało z krzyżowcem w pelerynie mamy w dwóch częściach. Później zaczyna się kolejny komiksy w czarno-biały świt. Też fajna opowieść. I później kolejne i kolejne. Najbardziej podobała mi się ta opowieść właśnie z Batmanem.
Tutaj kreska troszkę już starsza jest widać. Mówię, z całego komiksu najbardziej spodobała mi się ta pierwsza opowieść, gdyż jest już dość kultowa. Dużo słyszałem o niej i czytałem różnych opinii. Batman Annual. Też ciekawa opowieść, krótka. No i na końcu komiksu oczywiście mamy troszkę od autorów, już troszkę ciekawostek. To bardzo lubię w komiksach na końcu. No i zapowiedzi. Na te komiksy, na te dwa tomy czekam. Flash i Projekt OMAC. Powinienem lada moment chyba już się dostać. Być może jeszcze w tym tygodniu. Słuchajcie, i tak to się prezentuje ten komiks. Jeśli go jeszcze nie czytaliście, macie jakieś wątpliwości, czy go kupić, to ja szczerze go polecam. Naprawdę bardzo fajna opowieść, szczególnie ta, co się stało z krzyżowcem w pelerynie. Bardzo fajnie powiedziana. Nie chcę zdradzać końca fabuły, gdyż nie chcę wam psuć po prostu zabawy z tego. Dobrze, to by było na tyle w tym materiale i do zobaczenia w kolejnych. Cześć!